Witajcie serdecznie. Otrzymałem dzisiaj taką paczuszkę z Polski, z polskimi zdrapkami. Dziękuję Magdalenie za przesyłkę. Te wszystkie zdrapki zostały kupione za trzysta złotych i będziemy je dzisiaj drapać. Połowę z nich przynajmniej. Zobaczcie, ile ich jest. A może sobie to rozłożymy na dwa trzy razy. Będziemy dzisiaj całą noc siedzieć. Tak więc chyba będziemy drapali tylko po jednej z nich. Będziemy drapać jubileuszowy milion, Lucky siedem siedem siedem, dwa razy możemy, bo mamy ich cztery. Codziennie tysiąc jedną, Big siedem mamy jedną, to może ją zostawimy. Kocham zdrapki, białe złoto, Super siedem i pensje. Szalone dwadzieścia, Super siedem zostawimy na jutro. I mamy jeszcze przede wszystkim, a tu jeszcze mamy, co to jest? Milion w banku. To może to będziemy drapali dzisiaj? Gruba kasa. A milion w banku mamy jeszcze raz, to zostawimy na jutro. Gruba kasa. Jeszcze jest gdzieś gruba kasa? Nie. To będziemy drapali dzisiaj drugą, grubą kasę. Mój pierwszy milion zostawimy na jutro. Happy siedem zostawimy na jutro. Mój pierwszy milion dzisiaj. Gra o milion zostawimy na jutro. I chyba wystarczy tych zdrapek dzisiaj. Co myślicie? No nie. Pogramy dzisiaj też. Podrapiemy dzisiaj też grę o milion. Tak więc tą resztę tutaj odłożę. Tutaj jeszcze sobie tylko przełożę szybko, żeby zacząć od tych najmniejszych, z najmniejszymi wygry, wy, wygry, oh my god, co to jest? Z wygranymi. Pensja siedem siedem siedem, Super siedem, siedem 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 siedem, białe złoto, kocham zdrapki, codziennie tysiąc, Lucky siedem siedem siedem, mój pierwszy milion, Lucky siedem siedem siedem, po raz drugi, jubileuszowy milion, gra o milion, gruba kasa i milion w banku. To dzisiaj drapiemy, resztę jutro. Tak więc, kochani, Zaczynamy od pensji. Trochę to przybliżymy, o, żebyście wszystko dobrze mogli zobaczyć. I tak, moje liczby to czternaście i trzydzieści dwa. I szukamy teraz czternaście i szukamy trzydzieści dwa. O, tak może być lepiej. Mamy dwadzieścia trzy, szesnaście, trzydzieści trzy, blisko, trzynaście, blisko, siedemnaście i pensja, czyli nie było nic. Drapiemy teraz Super siedem. Znajdź siedem i wygraną i wygraj przypisaną do niej kwotę. Ok. To szukamy siódemki. A mamy trzy, osiem, cztery, sześć, pięć, dziewięć i ostatnia to dwa. No niestety nic się nie udało wygrać. Przed nami białe złoto. Wygląda zdrapka imponująco, świeci się, podoba mi się. Oby jeszcze coś udało się tutaj wygrać. Tak więc moje liczby to dwadzieścia sześć, siedem, trzydzieści cztery i siedemnaście. A mamy trzy, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, osiemnaście, blisko było, no ale niestety, czternaście, dwa, dwadzieścia cztery, cztery i mamy dziewięć. No niestety jak na razie nic nie udało się nam tutaj wydrapać. Następna będzie Kocham zdrapki, a moje liczby to dwadzieścia sześć, tu coś mi się wydaje, że coś tu chyba będzie, szesnaście, dwanaście i dwadzieścia dwa. A mamy dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwa, trzy, siedem. Ciężko się tą drapie, tą zdrapkę. trzydzieści, dwadzieścia siedem, siedemnaście, trzydzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa. A, mamy dwadzieścia dwa, dobrze. Coś jest, jakaś jest wygrana. Mamy osiem, jedenaście i osiemnaście. I tu drapiemy i jest pięć złotych. No dobrze. Pierwsze pięć złotych. Codziennie tysiąc. I drapiemy moje liczby. A będzie to dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, piętnaście i jeden. A mamy wow, czterdzieści pięć, zaczęło się wysoko. trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa,